Dzień dobry. Miło mi powitać Was w dzisiejszym odcinku. Dziś powiemy sobie, co robią żony, mężowie lub partnerzy czy partnerki ministrów naszego obecnego rządu. Zapraszam. Anne Applebaum, żona Radosława Sikorskiego. Dziennikarka i publicystka, laureatka Nagrody Pulitzera. Kobieta urodziła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Studiowała na prestiżowych uczelniach i to na jednej z nich mogła poznać przyszłego męża. Wraz z Radosławem Sikorskim studiowali w tym samym czasie na jednej uczelni w Oksfordzie. Jednak poznali się dopiero w Polsce. Pani Ann była amerykańską korespondentką, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku pracując na zlecenie The Economist. Obydwoje byli zaangażowani w zmiany polityczne zachodzące na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Współpracowali, co przerodziło się w uczucie. Małżeństwem są od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku i mają dwójkę dzieci. Pani Ann w dwa tysiące trzynastym roku uzyskała polskie obywatelstwo. Paulina Kosiniak-Kamysz, żona Władysława Kosiniaka-Kamysza. Poznali się na fotelu stomatologicznym, ponieważ tam wylądował z bólem zęba obecny minister obrony narodowej. Kobieta jest drugą żoną polityka, a ślub wzięli w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Pochodzi, można powiedzieć, z politycznej rodziny. Jej ojciec jest samorządowcem. Jak możecie się również domyślić, kobieta jest stomatologiem i ortodontą. Małżeństwo ma ze sobą trójkę dzieci. Warto również dodać, że pani Paulina ma za sobą studia doktoranckie, aktywnie również udziela się charytatywnie, między innymi w klinice Budzik czy w domach dziecka, na przykład w Armenii. Prywatnie jest ponoć uśmiechniętą i pozytywną kobietą z dużym dystansem. Udowodniła to słowami: Tygrysie, scena jest twoja. Czym z jednej strony zyskała sympatię i rozgłos, a z drugiej słowa te do dziś są chyba wykorzystywane przez obecną opozycję do dyskredytowania ministra. Małgorzata Tusk, żona Donalda Tuska. Urodziła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Z mężem jest ponad czterdzieści lat. Poznali się na studiach historycznych na Uniwersytecie Gdańskim.
Mają ze sobą dwójkę dzieci. Para pobrała się cywilnie w wieku dwudziestu jeden lat w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku i jak wspominają, byli pierwszą parą małżeńską na roku i wiele osób wróżyło im rychły rozwód. Po ukończeniu studiów żona Donalda Tuska była archiwistką i bibliotekarką. Zajmowała się również wychowywaniem dzieci. Lata później, w dwa tysiące piątym roku, postanowili wziąć drugi ślub. Tym razem para zawarła małżeństwo wyznaniowe w kościele rzymskokatolickim. Ich małżeństwo nie obyło się bez poważnego kryzysu. Po urodzeniu syna pani Małgorzata wpadła w depresję poporodową. Ten trudny czas zbiegł się z intensywną pracą męża i jak wspomina, czuła, że traciła jego zainteresowanie, w wyniku czego doszło do zdrady. Kobieta opisała to w autobiografii z dwa tysiące trzynastego roku. Chciałam odejść, gdy nasz synek miał półtora roku. Wydawało mi się, że mało znaczę w twoim życiu i że nie sprawdzasz się jako mąż, wyznawała. Znalazłam, zakochałam się, tak po prostu, nie wiadomo kiedy. Znowu ktoś zwracał na mnie uwagę, wspominała żona Donalda Tuska we wspomnianej książce. Media podają, że osobą, z którą zdradziła męża, był jego kolega, obecnie poeta i działacz samorządowy. Pan Donald jednak zabiegał o żonę i nie odpuszczał. Przekonał kobietę, że mu na niej zależy. Kryzys więc udało się zażegnać. Angelika Gawkowska, żona Krzysztofa Gawkowskiego. Małżeństwo poznało się w kościele, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku obchodzili siedemnastą rocznicę ślubu. Pan Krzysztof deklaruje się jako katolik, co biorąc pod uwagę jego partię, niektórych może dziwić. Jak mówił w Radiu Plus, lewica wrażliwa społecznie to również lewica taka, która będzie wrażliwa na to, co mówił Chrystus w swoich przesłaniach ewangelicznych. A tam było jasno: bądź bratem dla drugiego człowieka, wspieraj go, nie zapominaj o jego problemach. Małżeństwo ma trójkę dzieci, z którymi z racji wielu obowiązków więcej czasu w domu spędza pani Angelika. Irmina Kryśkowiak-Nitras, żona Sławomira Nitrasa. Kobieta na co dzień pracuje jako inspektor w Regionalnym Ośrodku Polityki Społecznej Urzędu Marszałkowskiego Województwa Zachodniopomorskiego w Szczecinie. Startowała również do Rady Miasta Szczecina z listy P O. Mówiono jednak, że jej kandydatura nie została zaakceptowana przez premiera Tuska. Pani Irmina zdementowała te doniesienia, jednak zdecydowała się wycofać z wyborów. Małżeństwo ma dwoje dzieci. Przeżyli również rodzinną tragedię, gdyż ich pierwsze dziecko zmarło tuż po narodzinach. Magdalena Bodnar, żona Adama Bodnara. Małżeństwem są od siedmiu lat, a kobieta jest drugą żoną polityka. O pani Magdalenie wiadomo niewiele. Wraz z mężem skrzętnie chronią swoją prywatność. Z Instagrama możemy wywnioskować, że lubi podróże a bieżące wydarzenia polityczne w kraju nie są jej obce. Pan Adam wspominał również, że żona dała mu miłość, poczucie stabilności, bezpieczeństwa i przestrzeń, aby mógł normalnie funkcjonować. Agnieszka Gierzyńska-Kierwińska, żona Marcina Kierwińskiego. Małżeństwem są od dwunastu lat, mają troje dzieci. Pani Agnieszka z wykształcenia jest politologiem. Ukończyła też studia z zakresu reklamy i marketingu. Jest również radną, a w samorządzie jest od kilkunastu lat. Kobieta pełni prócz tego inne funkcje. Między innymi jest koordynatorem zespołu Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji. Marta Giermasińska-Klimczak, żona Dariusza Klimczaka. O pani Marcie wiadomo niewiele. Jest absolwentką prawa, pracowała w M O N, gdzie zajmowała się organizacją wydarzeń związanych z resortem. Ślub wzięli w dwa tysiące piętnastym roku. W tym samym roku głośno było o jej karierze. Po miesiącu od zatrudnienia w energetyce cieplnej, spółce w całości należącej do miasta Skierniewice, Rada Nadzorcza powierzyła dwudziestoczteroletniej wówczas kobiecie funkcję wiceprezes. Jak nie trudno się domyślić, sprawą zainteresowały się media, a pani Marta była zmuszona zrzec się funkcji, oświadczając, aby uciąć wszelkie informacje na ten temat i zahamować falę agresji w stosunku do mojej osoby, złożyłam rezygnację. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału do końca. Jeśli interesują Was tego typu treści i chcielibyście ich więcej, to będę wdzięczny za każde polubienie, komentarz czy udostępnienie tego materiału. Do zobaczenia!